Witam Państwa serdecznie. Proszę, możemy sobie tutaj zaobserwować tak zwanego żubra leśnego, prawda? Żubr jest niezwykle gatunkiem rzadkim, no ale jak widzimy, możemy go zaobserwować i to w dodatku, proszę Państwa, w wersji 4x4. Bardzo proszę. Tutaj jest pokazany taki oto żuberek. Proszę, jak ładnie hasa. Tak, o, chyba bąka puścił, bo coś przed taką górką jakiś strzał był dziwny. Tak, no bardzo ładnie, tak. To jest właśnie tak zwany wandalizm leśny, proszę Państwa. Przez takiego oto kierowcę w tym oto leśnym runie ginie miliony drobnych stworzeń, prawda? Tak, to jest winowajca. Proszę bardzo. Bardzo prosiłbym jeszcze raz pokazać do kamery, jak nie wolno robić. Bardzo proszę. Tak.
Pokaż ten uskok!
Znaczy to może i żaden uskok nie jest, no nie wiem, czy w tej chwili mój skromny obiektyw za 27 tysięcy złotych jest w stanie to oddać. Niedrogo w MediaMarkt kupiłem wczoraj.
Gdzie tu jest hamulec?
O, przepraszam, wróćmy do tematu. O, jest gość na kładzie, prawda? Tak. Nie wiem, co on będzie robił. Ale jak człowiek był mały, to na sankach z góry zjeżdżał, no teraz starszy, to do góry znowu wali. Taka kolej rzeczy, prawda? Bardzo ładnie, no i chuj z tego. Tak. I znowu proszę spojrzeć, jak zostało zdewastowane runę leśno. I tak, czy leśne runo, czy jakoś tak, nie wiem, jak oni to mówią w tych książkach. Bardzo proszę, panie Kuzak, proszę pokazać coś ciekawszego.